Wszystkich. Dzisiaj wyjątkowo prowadzimy dzisiaj to nasze spotkanie we dwoje. Jest to prezes honorowy z naszego związku, pan Stanisław Brandt. Oczywiście wszyscy go znamy. Tak. I zmrożona śnieżynka, czyli Maria, witam Państwa. Proszę Państwa, mamy jak przy każdej dobrej kolacji, przy każdym spotkaniu, mamy nie tylko urok osobisty, uczucie takie przyjaźni, serdeczności, ciepła i takiego dobrego życzenia dla wszystkich. I dlatego ja witam w imieniu zarządu, witam serdecznie zaproszonych gości. Mamy wspaniałych zaproszonych gości i tak na początku chciałam wymienić pana wiceprezydenta Jana Nowaka. Witamy serdecznie. Proszę Państwa, od razu Państwu powiem, bo to wiadomo, że zawsze się robi przy każdej okazji interesy, nawet przy Wigilii też. Takie czasy, takie obyczaje, więc pan prezydent, bardzo bym chciała, żebyście wszyscy się uśmiechali do pana prezydenta, ponieważ od niego to zależy, czy w przyszłym roku nasze rozmowy potoczą się po naszej myśli, bowiem chodzi o budynek, który ewentualnie mogą nam zabrać. Ale jak się będziecie uśmiechać do pana prezydenta, to nam pomoże i sprawę załatwimy. Tyle prywaty. No, dziękuję Państwu za wsparcie, dziękuję bardzo. No, wśród naszych znakomitych gości mamy wicedyrektor RKON-u, panią Teresę Bocheńską, tak? Witamy serdecznie. Jest to człowiek, który współpracuje z nami od wielu, wielu lat. Współpracuje na tej zasadzie, że my się uśmiechamy, a w zamian dostajemy prezenty w postaci różnych paczek, owoców czy też słodyczy. No na tym to polega współpraca organizacji, które nie mają pieniędzy, ale za to mają dobre układy. Tak, proszę Państwa, jeśli chodzi o kolejnych gości, mamy znakomitych, mamy przedstawicieli ECUS-u i przedstawicieli jeszcze jednej firmy, która nawet nam prezenty, proszę Państwa, przyniosła, ale ja, ponieważ jak Państwo wiecie, ostatnio mój wzrok tak mocno siadł, nie jestem w stanie ani przeczytać, ani napisać, więc nie jestem w stanie też wszystkich zapamiętać. Ale chciałabym, żeby panie nasze miłe, które reprezentują właśnie swoje przedsiębiorstwa, żeby wstały i pokazały nam się, a my to nagrodzimy brawami. Bardzo prosimy, panie. I tak oto niewidomi wychodzą z opresji. Proszę Państwa, radzę wszystkim, którzy mają takie problemy wzrokowe jak ja, żeby sobie jakoś w życiu radzili. Proszę Państwa, no tyle tych komunikatów, to może wejdziemy w klimat już świąt, chociaż jeszcze inne sprawy będą, ale to później. Na razie nasz doskonały artysta, jak Państwo wiecie, kierownik klubu zespołu Uśmiech, który będzie się prezentował, na razie wprowadzi w nas nastrój świąteczny i przeczyta wiersz okolicznościowy.
Ja również Państwa bardzo serdecznie pozdrawiam i myślę, że w takiej atmosferze uśmiechu spędzimy to dzisiejsze spotkanie. Jest to kolęda dla nieobecnych, ale proszę Państwa, ci co nie mogą, to nie przyszli, ale duchem jesteśmy również z nimi. A nadzieja znów wstąpi w nas, nieobecnych pojawiają się cienie. Uwierzymy kolejny raz jeszcze w jedno Boże Narodzenie. I choć przygasł świąteczny gwar, bo zabrakło znów czyjegoś głosu, przyjdź tu do nas i z nami trwaj, wbrew tak zwanej ironii losu. Daj nam wiarę, że to ma sens, że nie trzeba żałować przyjaciół, że gdziekolwiek są dobrze im jest, bo są z nami choć w innej postaci. I przekonaj się, że tak ma być, że po głosach tych wciąż drży powietrze, że odeszli po to, by żyć i tym razem będą żyć wiecznie. Przyjdź na świat, by wyrównać rachunki strat, żeby zająć wśród nas puste miejsce. Przepraszam, ale przy stole jeszcze raz pozwól cieszyć się dzieckiem w nas i zapomnieć, że są puste miejsca przy stole. A nadzieja znów wstąpi w nas, nieobecnych pojawią się cienie. Uwierz mi kolejny raz, jeszcze jedno Boże Narodzenie. I choć przygasł świąteczny gwar, bo zabrakło znów czyjegoś głosu, przyjdź tu do nas i z nami trwaj, wbrew tak zwanej ironii losu.
Przyjdź na świat, by wyrównać rachunki i strat, żeby zająć wśród nas puste miejsce przy stole. Jeszcze raz pozwól cieszyć się dzieckiem w nas i zapomnieć, że surste są miejsca przy stole.
Dziękuję Krzesiowi. Proszę Państwa, mówimy o tych nieobecnych. Powiem tylko, że w tym roku odeszło od nas 20 osób. Ku ich pamięci proszę wstać i minutą ciszy uczcimy pamięć tych, których już nie ma. Dziękuję bardzo.
Bardzo myślę, że wprowadzeni jesteśmy w nastrój.
Śpiewamy razem. Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi.
Śpiewajmy.
Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana. Poszli znaleźli dzieciątko w żłobie, z wszystkimi znakami danymi sobie, jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości. Jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości.
A witaj, Zbawco, z dawna żądany, 4000 lat wyglądany, na Ciebie króle prorocy czekali, a Tyś tej nocy nam się objawił. Na Ciebie króle prorocy czekali, a Tyś tej nocy nam się objawił. I my czekamy na Ciebie, Pana, a skoro przyjdziesz na głos kapłana, padniemy na twarz przed Tobą, wierząc, żeś jest pod osłoną chleba i wina. Padniemy na twarz przed Tobą, wierząc, żeś jest pod osłoną chleba i wina.
Dziękujemy bardzo. Proszę Państwa, my w tej chwili jeszcze czekamy chwileczkę na księdza, który do nas dotrze, ale było planowane, że się parę minut spóźni. Wobec tego pozwólcie Państwo, że załatwimy jeszcze zaległe nasze sprawy, te, których nie załatwiliśmy na jubileuszu u naszej Białej Laski. Jubileusz był oczywiście 15 października, ale nie wszyscy mogli być i też nie wszystkie sprawy zostały załatwione. Wobec tego pozwólcie Państwo, że takie dwie sprawy służbowe jeszcze załatwimy w międzyczasie w obecności tak licznie zgromadzonych gości, naszych kochanych członków. Wszyscy czujemy się jak w dobrej rodzinie i dlatego z uśmiechem, z przyjemnością przyjmijcie Państwo obecność tutaj Halinki Szymanowej. Prosimy Cię, Halinko, żebyś tutaj do nas przyszła. Bardzo proszę. Halinka Szymanowa, a ja powiem dlaczego. Proszę Państwa, wprowadziliśmy taki zwyczaj, że Na Dzień Białej Laski naszym seniorom, którzy ukończyli 90 lat, nie mówię o kobietach w tej chwili, broń Boże, otrzymują specjalny medal od związku, proszę Państwa, chodź tutaj, kochanie. Tak, proszę Państwa, od związku taki specjalny medal, Stasiu, pokaż, jak on wygląda. O, proszę Państwa, tak, z napisem Senior PZN, czyli jako jedyna organizacja taki medal wprowadziliśmy i dlatego każdy, kto taki medal otrzyma, a otrzymało to już 15 osób taki medal, może być z niego bardzo dumny, bo jesteśmy jedyną organizacją, która tak szanuje seniorów. A teraz, Stasiu, proszę wręcz uroczyście zawieź medal na wspaniałej szyi naszej kochanej koleżanki Halinki i zobaczycie, jak jej ten medal będzie pięknie pasował, nie mówiąc już o wartości.
Halinko, wręczam Ci ten medal seniora. Jesteś chórzystką od, Boże, Panie, kilkudziesięciu lat. Nie, nie to. Zawsze tak, zawsze bądź uśmiechnięta i przede wszystkim, żebyś czuła się wśród nas. Jesteśmy równie z jednego roku i musimy siebie popierać.
Stasiu, gratulacje dla naszej miłej koleżanki, gorące brawa, no kto się może, ten się całuje, ale dzisiaj będziemy pocałunki ograniczać, dlatego że, jak wiecie, panuje grypa, a wirus tylko czeka na to, żeby się rozwinąć. Kochani, gorące brawa dla naszej kochanej Halinki. Dziękujemy Ci, Halinko, życzymy owocnych lat w zdrowiu i w śpiewaniu, bo Stasiu Ci nie wybaczy. Proszę Państwa, jeszcze jedna sprawa zaległa. Otóż, jak wiecie Państwo, my wszystko robimy własnym sumptem. Wiele rzeczy wykonaliśmy, jak wiecie, zrobiliśmy parking i drogę wokół budynku i to też było tylko przy pomocy dobrych ludzi. Kłaniam się tu panu prezydentowi także. I robimy wiele rzeczy własnym sumptem. Ostatnio wyremontowaliśmy łazienkę, została odmalowana, zostały założone płytki i też nas to nic nie kosztowało. I pozwólcie, że w tak zacnym gronie wręczę legitymację honorową dla człowieka, który tyle pracy włożył, żeby to wszystko funkcjonowało. Poproszę do mnie pana Edka Kuglera. Nie wiem, czy dobrze nazwisko powiedziałam. Bardzo proszę. Panie Edziu, prosimy tutaj do nas.
Masz, Stasiu, ty będziesz wręczał, ja będę mówiła. Proszę bardzo.
Jesteś naszym nadzwyczajnym członkiem, wszystkiego najlepszego.
I bądź nadzwyczajny, tak? <laughs> Gratuluję panu i liczymy na więcej.
Ja ze swojej strony chcę podziękować zarządowi i życzyć im dużo zdrowia i żeby mieli cierpliwość i wytrwałość w dalszych pracach i organizowaniu wszystkich pomysłach. Tak. Dziękuję bardzo.
Brawa dla pana Edzia. Proszę Państwa, oczywiście my osłodzimy tą legitymację, ale już nie tutaj, ponieważ do śledzi by dzisiaj nam słodycze nie pasowały, więc my panu Edziowi zrobimy takie kawowe przyjęcie już tam w związku, bardzo takie określone i będzie słodko i wesoło, panie Edzio. Zapewniam pana. I proszę Państwa, to były te sprawy służbowe. Czekamy jeszcze na księdza, który miał przynieść opłatek, no i mieliśmy się podzielić tym opłatkiem. Ale proszę Państwa, jak wiecie, trzeba sobie umieć radzić w takich sytuacjach. Wobec tego, proszę Państwa, zaprosimy na występy chór, a po chórze będzie opłatek i będzie podane jedzonko. Taki jest program naszego dzisiejszego spotkania. Bardzo proszę chór o wyjście i zaprezentowanie nam swoich umiejętności. Przypomnę tylko, że kierownikiem chóru Uśmiech jest pan Stanisław Brat, który będzie na pewno najgłośniej śpiewał. Zbieraj swoje dziewczynki i bardzo proszę do występu.